Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Little Nightmares, ale dzisiaj lecimy sobie z DLC. Jest bardzo fajnie, bo te DLC były płatne, więc no, polecam, ale nie za bardzo. Dobra, to będzie nasze pierwsze DLC. Nie wiem, ale selektujemy te DLC, current chapters, bla bla bla, will be reset. Dobra, ale bardzo się cieszę, że mam te DLC. Bo gdzie my jesteśmy? Czy to jest nadal nasza postać? Ja będę mówił, że tak, chociaż nie ma kapturka. Ja będę mówił, że to Six. Coś nas złapało. Nie! Nie! Nie, to był pierwszy odcinek? Chyba drugi. Pamiętacie? Tu wychodził ten typo. Nie. I faktycznie. Jezu, to my nie jesteśmy już Six. Ja ciebie, jak to fajnie zrobione. To znów tu jest? Chyba nie, prawda? Co tam jest? Dziecko mu uciekło. Okej. Jezu. O Jezu, ale to się teraz w całość idzie, to totalnie. I tu jest coś innego, tu jest coś rozwalone. Dobra, skaczę. Co tam jest? Jezu! Dobra, to ta glizda. Jezu, a tu była dziura pod tym. Nie, nie idź za mną. O kurde, to jest to oko. Tam Six chyba teraz przychodzi. Kto to tam jest? Zaraz, zaraz. Ja muszę to zobaczyć.
O cholipka. Teraz przychodzi tam chyba Six. Ale kim my jesteśmy w takim razie? Czy to ma coś związanego z tą restauracją? Czy, nie wiem, z tą panią? Jakby tam zejść? Dobra, chyba nawet muszę, ale jeszcze sprawdzę na wszelki. Dobra, muszę zejść tam. Co jest? Co? Słyszałem coś. Naprawdę myślałem, że już zginąłem. Idę do tego typka. A tu czegoś na środku przypadkiem nie było? To chyba nie możemy iść tam. Ale tu nic nie było. Kim ty jesteś? Co jest? Dobra, jest trochę... Ej, co jest? Ta osoba przed nami ucieka. Ale czy to nadal jest Six? Czy ktoś inny? No nie wiem, bo ta osoba z latarką. A Six miała zapalniczkę. Kurde, ciekawe, ciekawe. O Jezu, czy my się wracamy? O nie. Okej. Okej. Nie wiem, kto to był, ale myślę, że to kolega albo przyjaciel. Tu otworzył ktoś drzwi, pewnie ona czy on. Zaraz, zaraz. Ej no! Wiedzieć na moje pytania. No pajak ucieka z... A kto to jest, to nikt nie wie. Wracaj tu. Ja ci nie zrobię krzywdy, obiecuję. Jestem tylko małym chłopcem torturowany przez tego typka. Gdzie on jest? O, tu kanałami se wlazł. O Jezu. O kurde. Ja się boję, że tu coś będzie. A nie, to jest płytko. Jezu. Już się bałem. Nie wyglądało na zbyt płytko. Czy ty tu wejdziesz? Dobra, tędy chyba nie. Musimy się coś przenieść. I nawet wiem co. Tam walizka chyba.
To trochę potrwa. Fajne DLC w sumie. Spotykamy kogoś. Ten typ od nas ucieka, czy tam typiarka. Ja sprawdzałem na YouTube Studio i niby 100% dziewczyn mnie ogląda. Jak to prawda, to proszę napisać w komentarzu, że tak, ale ja w to nie wierzę. Albo ona zostawiła latarkę, albo on. Mamy latarkę, pierwszy przedmiot. Pierwszy przydatny przedmiot. O cholera, glizda. Odejdź, odejdź. I tak mnie nie dogonisz, każdy to wie. Jezu, to umie tak pływać? O cholera, te glizdy mają nowe zastosowania.
To nie wchodzę.
Oczywiście jak będę musiał. To nie woda. Tylko strumyczek wody. Ja... Nie, to jest taka wielka kałuża i zaraz tam wpadniemy. O fuj. Jezu, ja chyba wiem, co miałem zrobić. Miałem to rzucić pewnie czymś. Ale to tyle glizd wyjdzie. Że Jezu. Skoro tak musimy. Ty, wy, smarkaczy. No chodźcie. Ja się was nie Dobra, boję się. Nie, czy oni tak utknęli reszta? Na pewno, naprawdę. Nie, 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 nie. Skok! Dobra, uff. Dobra, nasza bohaterka, czy tam bohater. Bo ja nie wiem, co to jest. No patrzcie na tą twarzyczkę. Nie widzicie jej teraz. No patrzcie na tą twarzyczkę. No to chyba chłopak. Ale nie wiem. Nie żebym coś miał do niej. O kurde, dobra, szybko. Bo ja wiem, co tu będzie już. Aż się tego spodziewam. Nie no, serio? Nie klikaj spacji, kiedy łapiesz się przedmiotów. A tam co było? Pierwsza zagadka. Pewnie łatwiutka. O kurde, tego nawet ruszyć nie mogę. Dobra, czyli klasycznie wspinaczka. A, dźwignia, dźwignia, dźwignia. He! Łap. O, okej.
I cyk. Co się dzieje? Ty mądre. Ale... Szybko, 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 bo to się zapomina. Dobra, jest łatwo, easy. Tak się wydaje tylko. Dobra, szybko wskakuj, bo zaraz mi... O, dobra, drabina, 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 drabina. Dobra, uff, uff, dobra, łatwo. Na razie. Co tu dalej będzie? Boję się troszeczkę. Dobra, wyrwij te deski. Nie wyrwiesz ich. Mam plan. Mogę to przenieść? No nie mogę. Mogę na to wskoczyć. To potrzebujemy czegoś, żeby to rozwalić. Na górę nie. Puszka co mi da w ogóle? Ale fajnie się tak by the way szuka tą latarką. Wentylacja tam jest. Ja bym nie zgadł. Okej, no i da się normalnie przejść. Wow. Dobra, skaczemy. O nie. O nie. Na skrzynkę już. Okej. To trzeba też od razu skakać. Tu mnie nie dorwiesz. Nie, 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 nie. O kurde, ale to było blisko. I siup. Dobra, dobra, mam plan. Mam czas, mam czas. Szybko, szybko, dobra, jest. Okej, jest. Jesteśmy. No to gdzie te dziecko? Bo trochę jej już szukam. Znaczy szukam. No za nim idę, czy za nią? Okej, deska jest. Wiedziałem, że tylko na to. To trzeba się rozpędzić i skoczyć. Dobra jest. Easy, łatwo. No z klamką już nie będzie tak łatwo. Ale mamy tu chyba pudełko. Nie. Nie gadaj, że ty nie umiesz przenieść tego pudełka. Jest tu coś? Nie ma nic. Popcham te drzwi. Dawaj, pchaj je.
Wiem, o co chodzi, ale nie wiem, o co chodzi. No nie wiem. Zejdę sobie tu, odpalę O, wiedziałem, że tu coś będzie. Ale nie do otwarcia niestety. Co by tu ten... Nie, myszy w ten, a jakby tam... Nie, no jakbym nie mógł się jeszcze stamtąd ruszyć, to by była beka. To jest taka klamka, nie? Oj, ej, zaraz. Ty, nie za bardzo wiem, co zrobić. No nie za bardzo wiem, co zrobić, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, co ja robię tutaj. Co ja robię tu. Uuu. Jakby... To jest Okej. Chyba nie tu. Okej. Okej, to chyba koniec możliwości tej deski. Okej, wchodzimy tam. Ty się nie zamykaj. Ej, ty nie zamykaj się, powiedziałem coś. Nie wierzę w te deski. Dawaj, dawaj, dawaj. No idź tam! No ty! Ty, deska! Słuchaj się. Bo już nie będzie żadnej współpracy ani nic. No i co znów? A! Ja ciebie, okej, przekminione. A ja nie wiedziałem, o co chodzi. Dobra! O cholera. Ja bym się na to wspiął. Dobra, jest jakieś krzesło, ale to wygląda na płytkie. Ale nie dla naszej, bo... O kurde, to nie wygląda na płytkie. A tam widzę kolejne pomieszczenie. Wow. Te pomieszczenia są takie kwadraty chyba. Dobra, od razu coś pociąg. Ja spuściłem wodę, czy podniosłem wszystko? Bo ja nie wiem. Chyba wszystko. Dobra, dla mnie to jest sytuacja, gdzie musimy wskoczyć. Nie wiem gdzie, szczerze mówiąc.
Po prostu zejść. Potrzebujemy klucza. A klucz pewnie jest tutaj. Więc... Czemu to w ogóle się sznurków trzyma? Muszę się przesunąć ten fotel. Kurde, gdyby się dało mapy robić tutaj, to ja bym pokazał swoje, jakby się oczywiście dało robić mapę. Dobra, chodź tu klucz, bo widzę, że ktoś cię tam już próbuje ukraść. Jezu, to ten robal. Ej no! Ja tylko po kluczach przyszedłem. Dobra, więc to będziemy chyba już kończyć. Bo jest 25 minut nagrywania. Ja zawsze tak robię, a później montuję, nie wiem, gdzieś do 19 albo coś takiego. Więc a, no tak. Subskrybujcie, łapkujcie, no i cześć.